Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania napojów na kanale. Dzisiaj, dzisiaj napojem testowanym jest Tymbark, po prostu lemoniada. Jest to arbuz, cytryna, jabłko, sok czterdzieści procent, woda sześćdziesiąt procent, bez dodatku cukru. A cukry tutaj w napoju to cztery gramy na sto mililitrów. A mamy tutaj ile? czterysta mililitrów, czyli szesnaście gramów cukru znajduje się w takiej butelce, całkiem dużo. Zawiera naturalnie występ-, występujące cukry, więc to są cukry niby z, rzekomo z owoców. Ale ja to jednak myślę, że tutaj d-, został pewnie dodany cukier. Ale nie wiem, yy, Tymbarki ogólnie, jeśli chodzi są o ilość cukru, to mają go bardzo dużo, więc yy, jeśli chodzi o cukier, to ja myślę, że to jest taki zwykły, cu-, najzwyklejszy cukier. Odkręcimy teraz buteleczkę. Dobra, odkręcone. No i taka lemoniada właśnie jest. Pijemy. To jest arbuz, cytryna, jabłko. Ciekawy smak będzie. Uuu. Całkiem dobra lemoniada, no muszę przyznać. Całkiem dobry posmak. Jest naprawdę dobry smak. Fajny posmak w ustach. Smakuje mi. Spoko. Na pewno lepiej niż cola, jeśli chodzi o cukier, bo tu szczerze te cukry to są te... Tak, racja. Są te cukry z owoców naturalnie występujące, czyli te cukry proste. Nie ma tutaj jakichś yy, pojebanych słodzików, innych gówien słodzących, nie ma tutaj zwykłego cukru. Jest to, są tutaj właśnie te cukry proste, te, te z owoców. Naprawdę, naprawdę dobry napój. Jak dla mnie zasługują na notę osiem na dziesięć. Jeśli yy, macie na niego chrapkę, ja... Yy, czekajcie, gdzie ja go kupiłem? <laughs> Zapomniałem, gdzie go kupiłem, ale jazda. Nieważne, gdzie kupiłem, możecie go y, trafić naprawdę wszędzie, w Auchan, w, Leclerc, w Leclercu. Generalnie napój jest wystrzałowy. Bardzo mi smakuje, osiem na dziesięć nota, jak wcześniej wspominałem. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie recenzję napojów, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz, wraz z dzwoneczkiem. Napiszcie fajny, fajny komentarz, Udostępnijcie ten, ten film znajomym, może wasi znajomi właśnie zastanawiali się nad fajnym Tymbarkiem, to ten Tymbark to jest dopiero bomba. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie filmy, komentujcie, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Siemanko! Jeśli miałbym jeszcze pod koniec zapytać się ten napój, naprawdę dobre połączenie arbuza, cytryny i jabłka. Do następnego filmu, do następnego filmu, elo.